Cześć, ja nazywam się Jan Tchórzewski i od wielu lat inwestuję w nieruchomości różnego rodzaju, mieszkania, grunty czy większe inwestycje. Natomiast gdy komunikuję się tutaj poprzez social media, poprzez YouTube'a i to w ogóle jak wygląda moja praca na co dzień, jak rozmawiam z ludźmi, bardzo, ale to bardzo duży nacisk, to chyba nawet największy nacisk, stawiam na kompetencje miękkie, takie jak na przykład negocjacje. I robię to z pewnego określonego powodu. Nie jest to dziełem przypadku, jest to wynik moich doświadczeń, jest to wynik moich blisko 200 zrealizowanych inwestycji w nieruchomości. Jest to coś, co naprawdę może zadecydować nad tym, czy inwestycja jest opłacalna, czy też nie. Jedną z tych kompetencji miękkich oczywiście jest umiejętność negocjacji, która odgrywa kluczową, ale naprawdę kluczową rolę, jeśli w ogóle myślisz o inwestowaniu w nieruchomości. Dlatego w tym filmie podam Ci 5 sprawdzonych technik negocjacyjnych, których korzystam na co dzień i które wypracowałem na swoim własnym praktycznym doświadczeniu. Więc nie są to jakieś techniki, które wymyśliłem sobie tam, nie wiem, z jakiejś książki czy skopiowałem z zagranicznego filmu, tylko jest to coś, co rzeczywiście kondensuje moje ostatnie 6 lat pracy i moje ostatnie blisko 200 zrealizowanych inwestycji. Dlatego obejrzyj ten film do końca, ponieważ jeśli rzeczywiście te techniki poznasz, wdrożysz je i zaczniesz z nich korzystać, to gwarantuję, że jesteś w stanie na nich zarobić setki tysięcy złotych właśnie poprzez odpowiednie przeprowadzenie negocjacji. Zanim Ci powiem o tych 5 technikach, to pamiętaj też, że bardzo ważne jest przygotowanie do negocjacji, czyli ustalenie odpowiedniej strategii, poznanie motywacji sprzedającego, ustawienie odpowiedniej batny i tak dalej. Natomiast jest to temat tak obszerny i tak szeroki, że nie zdążę go powiedzieć w tym filmie, on by się nadawał na kolejny film, więc jeśli jest to temat, który Cię interesuje, chciałbyś się dowiedzieć, jak przygotować się do negocjacji, jeśli chodzi o negocjowanie warunków zakupu nieruchomości, to napisz w komentarzu, że to Cię interesuje i wtedy na pewno Ci to nagram. Pierwsza z technik opiera się na faktach analitycznych, czyli pamiętaj, jeśli negocjujesz, żebyś opierał się na konkretnych faktach, danych, a nie tylko i wyłącznie na swojej opinii, ponieważ Twoja opinia jest czymś, co tak naprawdę dla drugiej strony nie ma wielkiego znaczenia. Dlatego do negocjacji powinieneś zebrać odpowiednie dane analityczne, odpowiednie jakieś ceny, kosztorysy. Możesz zweryfikować na przykład, jeśli jest to mieszkanie do remontu, ile konkretnie kosztuje remont, natomiast żebyś to poparł jakimś twardym dowodem, jakimiś twardymi danymi, a nie powiedział, o wie pan, ten remont to pewnie z 200 koła wyniesie, nie? Tylko musisz to oprzeć na konkretnych danych. Jeśli na przykład w tej okolicy, czy w tym konkretnym rejonie, na tej dzielnicy, na której negocjujesz mieszkanie, jakieś te mieszkania powyżej określonego metrażu albo poniżej określonego metrażu sprzedają się dłużej, sprzedają się drożej, sprzedają się gorzej, to też przygotuj takie dane. Możesz je wyciągnąć z na przykład danych cen transakcyjnych, możesz je wyciągnąć z danych które są ogólnodostępne w internecie. Wystarczy po prostu poszukać odpowiednich informacji. Natomiast no, żeby to były też, tak jak mówię, dane twarde, analityczne, a nie dane, że ktoś tam kiedyś gdzieś napisał i źródło pochodzenia jest na pewno tak było. Możesz też przygotować dane, jeśli chodzi na przykład o podaż i popyt na rynku nieruchomości, jakie dzisiaj występują. Możesz przygotować dane, jeśli chodzi o na przykład wzrost czy spadek cen nieruchomości w czasie, jeśli są one akurat dla Ciebie korzystne. Możesz przygotować dane dotyczące stóp procentowych czy oprocentowań banku, czyli też z tych świata finansów, z świata hipotek, które niewątpliwie mają bardzo duży wpływ na transakcje na cenach nieruchomości. I teraz jeśli podeprzesz swoje decyzje i swoje argumenty konkretnymi danymi i konkretnymi faktami analitycznymi, których nie da się podważyć, to jest to na pewno jeden z czynników, który pomoże Ci lepiej wynegocjować cenę czy warunki zakupu nieruchomości. Druga technika to jest negocjowanie innych warunków sprzedaży nieruchomości niż cena. Jest to coś, od czego powinieneś zacząć, ponieważ z reguły, gdy ustalisz pewnego rodzaju kwestie i pójdziesz może w niektórych rzeczach na rękę sprzedającemu, to wtedy też jak zobaczy on z psychologicznego punktu widzenia, że kurczę, dogadaliśmy się już z tym, dogadaliśmy się z tym, dogadaliśmy się z tym, to dogadajmy się jeszcze z ceną i już będziemy mieli temat zamknięty i temat z głowy. Te inne czynniki to może być coś takiego jak na przykład czas na wyprowadzkę. To, czy jakieś meble na przykład sobie ludzie mogą z mieszkania zabrać. To, czy szybko podejdziesz do transakcji, czy wolno. Czy kupujesz mieszkanie na kredyt, czy kupujesz mieszkanie za gotówkę. Jakby tych czynników, które wpływają na zakup nieruchomości, jest naprawdę bardzo dużo. To może być nawet coś takiego jak to, czy jest to mój notariusz, czy twój notariusz, czy na przykład ja mogę zapłacić do notariusza, albo mogę nie płacić. Jest bardzo, bardzo dużo różnych tych czynników dookoła transakcji i powinieneś zacząć od nich najpierw ustalać kwestie, negocjować warunki pozostałe, a dopiero na końcu przejść do negocjacji ceny. Dlatego też, że jeśli pójdziesz temu sprzedającemu na rękę, czyli na przykład weźmiesz na siebie jakiś koszt, albo pomożesz mu z przeprowadzką, albo pozwolisz mu pomieszkać w tym mieszkaniu trochę dłużej, jeśli ma taką potrzebę, albo szybciej staniesz do transakcji, jeśli klient potrzebuje środków, to wtedy są to czynniki, gdzie ty idziesz mu na rękę, więc on może dużo bardziej pójść ci na rękę, jeśli chodzi o kwestie cenowe, ponieważ nie poniesie pewnych kosztów, albo zyska coś, otrzyma jakąś konkretną wartość, dzięki czemu będzie mu się opłacało zejść z ceny i będzie to dla niego logiczne i uargumentowane, a nie na zasadzie, wiesz, przyciągania liny, że ja chcę to, a ja nie chcę, a ja chcę tyle pieniędzy, a ja chcę tyle, tylko rzeczywiście on coś otrzyma w zamian, co dla ciebie może nie stanowić dużego problemu, a dla tego sprzedającego będzie jakąś konkretną wartością. Natomiast oczywiście zanim zaczniesz negocjować te rzeczy, powinieneś się przygotować poprzez poznanie odpowiedniej motywacji sprzedającego. Czyli jeśli ktoś na przykład w tym mieszkaniu nie mieszka, a ty mu powiesz, że Możesz, nie wiem, może nie wydawać lokalu przez miesiąc czy przez dwa, to dla tego sprzedającego to nie ma żadnej wartości. Jeśli ktoś nie ma ciśnienia czasowego, nie potrzebuje szybko pieniędzy, to to, że staniesz do aktu szybciej, też nie stanowi dla niego wartości. Więc musisz wyszukać konkretne rzeczy, połączyć to, czego ten sprzedający potrzebuje i co ty mu możesz dać, tak żeby to rzeczywiście stanowiło dla niego wartość, a nie rzucać losowo jakieś rzeczy typu stanę szybko do aktu, jak na przykład jemu na tym w ogóle nie zależy. Więc znowu tutaj wchodzi ta kwestia przygotowania i rozmów z sprzedającym, żeby dowiedzieć się, o czym mu może zależeć poza ceną i zobaczyć, czy możesz mu tą wartość dostarczyć, tak aby jemu się wtedy też również opłacało na to, aby obniżyć Ci cenę sprzedaży tej nieruchomości. To są też bardzo często takie nieoczywiste rzeczy, jak na przykład jest osoba starsza, która się musi przeprowadzić, ma problem z przeprowadzką, możesz wziąć na siebie nie tylko koszt, ale na przykład i logistykę tej przeprowadzki. Jeśli jest to ktoś, kto zmienia mieszkanie na większe, możesz zaproponować mu jakieś lokum na 3 miesiące na przykład gdzieś indziej, które zorganizujesz i za które zapłacisz, po to, żeby ci ludzie mogli się wprowadzić później do tej nieruchomości swojej docelowej, bo na przykład trwa tam teraz remont i od razu tego nie mogą zrobić. Więc to mogą być naprawdę małe rzeczy, to nie musi być coś wielkiego, ale jeśli zaczniesz od tych małych rzeczy i zaczniesz się stopniowo zwiększać i ludzie widzą, że dajesz im jakąś wartość, że im pomagasz, że chcesz też dla nich dobrze, a nie jesteś tylko hieną, która bije się tylko i wyłącznie o cenę, to wtedy też chętniej dojdą z tobą do jakiegokolwiek porozumienia. I trzecia z technik to jest tak naprawdę jedno zdanie, natomiast postanowiłem je tutaj podzielić się tym zdaniem z tobą, ponieważ jest to coś, co naprawdę zaoszczędziło mi, czy zarobiło naprawdę bardzo, bardzo dużo pieniędzy. I jest to zdanie, które brzmi: za ile jest Pan gotów sprzedać to mieszkanie? Ponieważ bardzo często, gdy klienci sprzedają nieruchomość, oni są w pewnego rodzaju świecie takiej wyobrażenia, takich myśli, takiego, wiecie, co ja bym chciał, co potrzebuję. Na przykład często osoby wymyślają cenę mieszkania, dlatego że tak im się wydaje. Albo że tak sąsiad sprzedał komuś. Albo że tyle pieniędzy potrzebują, bo chcą sobie kupić inne mieszkanie, jeszcze na przykład motorówkę. Więc gdy wychodzimy z tych scen wyobrażeń i z tych domysłów i tych takim, wiecie, świata marzeń i ściągamy klienta za nogi twardo na ziemię, to wtedy ten klient jest w stanie rzeczywiście tą cenę bardziej urealnić. I tutaj zwróć uwagę szczególnie na konstrukcję z tego zdania, ponieważ wiele osób właśnie mówi na przykład, za ile chciałby Pan sprzedać mieszkanie. Samo słowo chciałby powoduje, że klient jest już w takiej, wiesz, sferze wyobraźni. Oj, ja bym chciał, co ja bym chciał, nie? Natomiast jeśli konstruujesz to zdanie tak jak ja powiedziałem, czyli za ile jest Pan gotów te mieszkanie sprzedać, to sama ta konstrukcja zdania podświadomie wywiera wpływ na klienta w taki sposób, że Myśli o dużo bardziej realnej cenie, za ile jest gotów sprzedać, a nie za ile by chciał. Jest to drobna rzecz, drobna zmiana, dosłownie jedno małe słowo, natomiast potrafi ona zmienić bardzo, bardzo wiele w procesie negocjacyjnym. I też na tym przykładzie pamiętaj, że sposób negocjowania czy sposób negocjacji to nie są jakieś, wiecie, hardkorowe techniki manipulacyjne, które nie wiadomo jak co tam musisz wiedzieć i jak bardzo tego klienta zbałamucić, żeby on z tej ceny zszedł, tylko to są bardzo często właśnie takie drobne, małe rzeczy, jak pomoc w przeprowadzce, jak zmiana jednego zdania, czy nawet jednego słowa. To są małe rzeczy, natomiast jeśli zaczniesz je stosować wielokrotnie, konsekwentnie i przede wszystkim świadomie, to gwarantuję Ci, że odmienią one Twoje możliwości negocjacyjne, jeśli chodzi o zakup nieruchomości i nie tylko. Czwarta rzecz to granie czasem. Wielu inwestorów początkujących czy osób, które chcą kupić nieruchomość, mają pewnego rodzaju ciśnienie czasowe, bo na przykład wynajmują jakieś mieszkanie inne i muszą się przeprowadzić, nie chcą ponosić dodatkowych kosztów za wynajem, albo chcieliby już to mieć z głowy, chcieliby już mieć nowe mieszkanie, chcieliby już mieć ten dodatkowy pokój i wielu klientów ma rzeczywiście ciśnienie czasowe. Natomiast nawet jeśli masz te ciśnienie czasowe, to nie możesz tego pokazywać osobie, od której kupujesz taką nieruchomość. Czyli powinieneś grać jak najbardziej czasem. Nie spiesz się. Traktuj negocjacje jako powolny i długi proces. Nie wywieraj w presji. Pamiętaj, żeby na przykład przemyśleć sobie dokładnie ofertę, którą dostaniesz od klienta sprzedającego. Żeby na spokojnie sobie też przeanalizować, jaką ofertę chcesz mu złożyć, a jakiej nie chcesz. I bardzo właśnie poprzez granie czasem ja też rozumiem to, że pokazujesz klientowi, że nie do końca ci też aż tak bardzo zależy. Choć w rzeczywistości może ci zależeć bardzo mocno. Więc to znowu są takie drobne rzeczy, jak na przykład to, że nie odbierzesz telefonu, albo złożysz ofertę nie od razu, tylko na przykład za 2 dni. Albo jak klient będzie do ciebie dzwonić, to możesz udawać, że a wie pan co, no tak byłem oglądać, ale w sumie nie wiem, no jeszcze się zastanawiam, musimy to przemyśleć, co nie? Czyli udajesz trochę bardziej takiego niedostępnego. To jest śmieszne, bo ja to zawsze porównuję właśnie do relacji damsko-męskich po prostu. Natomiast no, uważam, że to rzeczywiście się odgrywa 1 do 1, no bo jak znowu próbujesz jakby tam swojego partnera czy partnerkę poderwać czy zdobyć i jesteś bardzo mocno nachalny, pokazujesz właśnie to, że bardzo tego chcesz, że ci zależy, że tak czujesz, nakładasz taką presję, nawet nieświadomie, to ta osoba druga zaczyna trochę się wycofywać i zaczyna się trochę dystansować. Dlatego tak samo to wygląda w procesie negocjacyjnym, że okej, powinieneś być szczery, powinieneś być uczciwy, powinieneś dotrzymywać słowa, jeśli się umawiasz na jakiś termin, ale nie pokazuj za bardzo, że ci zależy, ponieważ wtedy ta druga osoba może się poczuć na lepszym stanowisku, na lepszej pozycji negocjacyjnej. I piąta, ostatnia już, ale równie ważna technika negocjacyjna to jest hipotetyzowanie.
Czyli bardzo często, gdy rozmawiam z klientem i próbuję dojść do jakiegoś konsensusu, pomyśleć, co moglibyśmy zrobić, jaką wartość wykreować, żeby zejść z tej ceny, żeby nie tylko ja był zadowolony, ale żeby też klient sprzedający był zadowolony, bardzo często tym razem wyrywam ich w sferę takich, co by było gdyby, a hipotetycznie, co by się musiało wydarzyć, żeby pan zrobił to? Co by się musiało wydarzyć, żeby nieruchomość kosztowała tyle? Ale tak czysto hipotetyzując, to nie jest zobowiązujące, to nie jest tak, że jak teraz to pan powie, to ja to uznaję, tylko szukam po prostu rozwiązania. Czyli hipotetycznie, gdybym na przykład chciał kupić tą nieruchomość za kwotę X, co by się musiało wydarzyć? Co by się musiało wydarzyć? Hipotetycznie, jeśli na przykład, jakie na przykład inne rozwiązania możemy zastosować, żeby szybciej się pan wyprowadził z tego mieszkania. Czyli bardzo mocne hipotetyzowanie i zakontraktowanie tego, że to nie jest nic zobowiązującego, co klient powie, żeby trochę mu pomóc otworzyć głowę. Bo bardzo często jest tak, że klient się zawrze na to, że musi być tak, bo ja mam takie potrzeby i po prostu albo jest tak, albo jest koniec, nie? Natomiast otwierając mu delikatnie tą główkę i wprowadzając go w taką sferę hipotetyczną, pozwalamy mu bardziej otworzyć się na kreatywność i na otwartość na różne pomysły i wymyślić jakieś różnego rodzaju rozwiązania. To jest w sumie podobnie tak jak, nie wiem, czy kupowałeś, czy kupujesz na przykład samochód. Tutaj również poza ceną samochodu możesz hipotetycznie zagwarantować coś innego. Czyli na przykład, ok, to kupi pan samochód za ten czas, ale ponieważ pan potrzebuje auto dzisiaj, a będzie pan procesował leasing przez miesiąc, to mogę panu na miesiąc ten auto wynająć i wtedy może pan mieć auto szybciej, ale na przykład kupi je pan drożej. Mogę dołożyć opony, mogę dołożyć przegląd, mogę zrobić ozonowanie wnętrza, może jakąś powłokę ceramiczną, może coś. Hipotetycznie, co by się musiało wydarzyć, żeby pan ten... I na przykład, nie wiem, ja zrobię tą powłokę, bo mam ją taniej albo potrafię ją zrobić sam i wtedy jestem bardziej w stanie dogadać się do tej ceny. Tylko tu znowu jest bardzo wiele możliwości, tak samo jak właśnie w sprzedaży samochodu, tak samo w sprzedaży nieruchomości, na które po prostu klient nasz musi się otworzyć i na które musi być otwarty, chętny, kreatywny i aby to zrobić, wprowadzenie go w tą sferę hipotetycznie, co by się musiało wydarzyć, jest czymś bardzo, bardzo dobrym, co wpływa na negocjacje korzystnie dla obydwu stron. Moi drodzy, więc to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Zostaw koniecznie komentarz na dole, napisz, czy film Ci się podobał, czy był ok, czegoś czy Ci brakowało, czy czegoś nie rozumiesz, czy chciałbyś, żebym nagrał również o przygotowaniach do negocjacji, czy na przykład o czymś innym, bo to Cię nie interesuje. Daj znać koniecznie, co myślisz, zostaw lajka, zostaw subskrypcję, zostaw dzwoneczek, zaobserwuj mnie na Instagramie i na wszystkich innych społecznościach. Dziękuję Ci bardzo za Twój poświęcony czas. Hej!